ósmego stycznia w gimnazjum Ojca Jana Tomaszka odbyły się zawody siatkarskie. Drużyna siatkarzy pod wodzą pana Dariusza Smolenia wywalczyła mistrzostwo powiatu, co powiatu, co daje nam wejście na zawody strefowe.
Chłopaki, powiedzcie, jak się czujecie w tym szczególnym dniu?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze się czujemy.
Rozluźniona atmosfera. Jest dobrze.
E, jakie trudności wam sprawiła nasza drużyna Gimnazjum Pieńsk?
Dopisałem trochę więcej szczęścia niż nam, no i to chyba tyle. Poziom był bardzo wyrównany.
Mam nadzieję, że w przyszłych zawodach dacie radę gimnazjum i zdobędziecie jeszcze lepszy wynik niż teraz.
Przyjedziemy i będziemy próbować.
Mamy taką nadzieję. Będzie dobrze.
Prócz tego, że chłopcy wywalczyli złoto, dziewczęta również nie dały za wygraną. Pod wodzą pana Marka Marędziaka również wywalczyły złoto.
Czujecie w tym dniu?
No jesteśmy usatysfakcjonowane, że bierzemy udział w takich zawodach, no i nabieramy nowego doświadczenia.
Powiedzcie mi, jakie trudności wam sprawiła drużyna Gimnazjum Pieńsk?
No szczególnie atak, nie potrafiłyśmy sobie z nim poradzić, no i też z serwami.
Mam nadzieję, że w przyszłych zawodach pokonacie ich i zdobędziecie jeszcze lepsze wyniki.
No my też mamy taką nadzieję.
Gratulujemy naszym siatkarzom i siatkarkom oraz trenerom i życzymy powodzenia w zawodach strefowych.